Są tak dobre. Ku, ku, kukurydza do gardła strzelę popcornem. Wystrzeliłem, spróbowałaś,
Nie tak, nie tak, zony. Ja pierdolę! O! O pierdolę, ty kurwo.
Leży. Zabity. Nie podnieść.
Co Trump mnie w ogóle nie hitnął?
Jak tam, gosteczku, się bawisz dzisiaj? Hahaha. Jak tam się bawisz? Fajne se jesz fisze. A, zabudowałeś się jak szmata, okej, nie ma sprawy. <laughs> Gdzie jesteś, kumplu? Gdzie jesteś, kumplu? O, tutaj teraz, dobrze, nie ma sprawy. A, wróciłeś się z powrotem, dobrze, dobrze. O, maciki ci się kończą, <laughs> o, maciki ci się kończą. Byczku, nie ma sprawy, ja już do ciebie idę, ja już do ciebie idę, po to tutaj jestem. Kurwa, jeszcze osiemset ammo, niczym się nie przejmuj, niczym się nie przejmuj, kolego. Niczym się nie przejmuj, gdzie ty uciekasz? O kurwa. O kurwa. Nie no, spamujemy dalej. Pięć rakietek, kochany. O! S-Club fucking. Fucking idiot. Easy. Easy, kurwa. No po oczywiście, pet, kurwa, co? Zero kills petki. Kurwa, wyjąłem i Stream Decka dotknąłem przypadkowo na scenę, żeby było ten. Widać było? A, no to dobra, no to git. Bo myślałem... Ona się pruje w bomboladę. Wejrex, pozdro. Nem, pozdro. A Nem chyba Skredzia zabił i Skredzio teraz padnie w furię. Faktycznie nie ma tyrolek! O ty kurwo, na słupie muszę mieszkać cały mecz. Ja pierdolę, ona się pruje w bomboladę. Jeden zadaje. sześćdziesiąt trzy, czekaj, nie, nie, nie. sześćdziesiąt trzy i trzydzieści pięć. No to mogę go jeszcze ze skara w ciało. D V jeden cycu! Pozdro, byczku. <laughs> Zardzewiałą puszką, jest napisane. Ale kalkulatoret, gościu. Jak kalkulator. Te widzowie skaczą, hop, hop, hop. W pierwszej klatce widzowie skaczą, hop, hop, hop.
Hahaha, obszańcu kurwa. Lukas mini penis. Lukas mini.
A, dobrze. No myślałem, że nie będziesz miała do tego pytania. Nikt by na to nie odpowiedział oprócz ciebie.
Nie, ja bym wiedziała.
Ale ty nie bierzesz udziału, bo się boisz prądu.
Ta jak się mądruje tam z, na tym. Ja pierdolę, jak ja coś takiego nie lubię, ty.
Dobrze, no to co? No ma teraz kolejne trzy.
Ja bym odpowiedziała, to weź se udział, ty.
Ej, to jest oszustwo, nie? Totalne oszustwo.
Ej, naszych zostało po cztery.
Są cztery moje.
I cztery też moje.
Dobra, uwaga.
Okay.
Kolejny tatuaż, na który jestem już umówiona, zrobię sobie na
Alright.